Witam serdecznie, z tej strony Mateusz Sobański, SobanskiMovement. Dzisiaj kolejny odcinek na temat odżywiania. Dzisiaj chciałbym się skupić na mikroskładnikach, mikrozapotrzebowaniu. Ciekawa historia stoi na, za tym. Tak naprawdę witaminy e, odkrył polski, e, polski naukowiec Kazimierz Funk. W tysiąc dziewięćset dwunastym udało mu się oddzielić witaminę B jeden czy B dwanaście z zbóż i wtedy też zauważył o wiele więcej takich mikroskładników w pożywieniu. Wcześniej tak naprawdę nie mieliśmy tej, tej wiedzy. Tutaj nawet można przytoczyć dosyć no, tutaj straszny przykład szkorbutu, który, który był bardzo, bardzo dotkliwy dla marynarzy, którzy podróżowali, wyjeżdżali na wielomiesięczne podróże, wyjeżdżali, <laughs> wypływali na wielomiesięczne podróże, nie mieli dostępu do, do świeżych warzyw i owoców i doprowadzało to do tego, że te osoby umierały, tak? Były po prostu ich zapotrzebowanie na mikroskładniki, byli strasznie nieodżywieni, tak? Może jedli praktycznie, wiecie, e, może jakieś ziemniaki, jakąś kaszę, mięso mieli zasolone, natomiast to cały czas się powtarzało. Dlatego też
Domawiając tutaj, to właśnie James Cook w tysiąc siedemset osiemdziesiątym drugim, <laughs> sorry, słuchajcie, jestem słaby z dat. W każdym razie w osiemnastym wieku, kiedy e, przygotowywał się do długiej podróży do Australii, zaopatrzył się w, w kiszoną kapustę i tak samo dawał każdemu marynarzowi cytrynę raz dziennie, słuchajcie, i przez całą podróż nikt nie miał szkorbutu, więc wtedy już mieliśmy mniej więcej, mogliśmy wyciągnąć jakieś wnioski z tego eksperymentu, ale to było naprawdę praktyczne, dobre rozwiązanie.
Czemu stawiamy na to, żeby ta dieta była zróżnicowana? Ponieważ tak naprawdę, wiecie, jak mamy makroskładniki, białko, węglowodany, tłuszcze, to wszystko można zastąpić, tak? No oczywiście tutaj niedobór białka też nie jest zbyt dobry dla naszego organizmu, z czym niestety podczas konsultacji często się spotykam, że tego białka ludzie jedzą za mało, nie mają świadomości nawet. Natomiast węglowodany, tłuszcze tu można zamieniać, tak? Są ludzie, którzy są na tak zwanej ketozie, czyli jedzą tak naprawdę same tłuszcze, bardzo małą ilość warzyw. No tutaj też wtedy jest zalecana suplementacja, bo jednak E, warzywa też są e, nośnikiem tych witamin, aczkolwiek mięso, jeżeli mamy dobrej jakości, też w sobie ma to mikrozapotrzebowanie. To wszystko <laughs> zależy od tego, co zwierzę wcześniej jadło, tak? E, natomiast jeśli chodzi o właśnie mikroskładniki, bo wiecie, jak jest ta dieta, to wszyscy siadają, zaczynają liczyć kalorie, ok? Kalorie, białko, węglowodany, tłuszcze. Natomiast mało z nas tak naprawdę zwraca uwagę na mikroskładniki, ponieważ słuchajcie, jak mamy niedobory witaminy C, to, to nie ma tak, że zjemy więcej witaminy D i jakoś to się zamieni, tak jak tutaj jeśli chodzi o makroskładniki. Nie. Jeżeli mamy niedobór jakiejś witaminy, to nie możemy zastąpić ją czymś innym, tak? I dzisiaj Wam chciałbym przedstawić w ogóle tym, co, co ja się odżywiam już od ponad roku i zauważyłem diametralną różnicę, jeśli chodzi o moje samopoczucie, moje zdrowie, moją formę. Jest to shake odżywczy Herbalife F jeden, tak zwany koktajl odżywczy, czyli proszek do sporządzania koktajlu. Bardzo szybki, prosty sposób. U mnie najczęściej jest to o wiele bardziej gęstszy <clears throat> koktajl niż tylko sam koktajl. Dodaję do tego ulubione owoce, płatki owsiane, siemienia. Zależy tak naprawdę od tego, jak się czuję. Też staram się różnicować to, co mówię, no, żeby uzupełnić te mikroskładniki. I chciałbym porównać to, bo wiele osób mi tutaj zarzuca, że jest jakby wysoka cena. Oczywiście tutaj kontekst jakości do tych osób czasami <laughs> nie, nie dociera. I mamy tańszą opcję tutaj na, na spróbowanie. Kupiłem właśnie Huela, ponieważ dobrze znać też konkurencję. No i chciałem też eksperymentalnie, empirycznie sprawdzić, jak będę się czuł po tym. E, powiem Wam szczerze, po tym jednym koktajlu czułem dosyć e, dużą ciężkość. E, jakoś nie jestem chyba przyzwyczajony do tego. Tutaj w szczególności jest sporo tego białku grochu e, i to no, powoduje ciężkość. I też powiem Wam szczerze, że kaloryka tutaj, wiecie, tutaj bardzo sprytnie Huel zrobił, e, jeśli chodzi o porcję, bo podaje na sto gram. Tutaj oczywiście e, F jeden to samo robi. Jest czterysta trzydzieści dwa kalorie na sto gram, tak? Natomiast porcja to jest dziewięćdziesiąt gram. To są takie dwie spore miarki. No i też popatrzcie, no jakie to jest duże, nie? Ciężkie to jest, kurczę. Jakbym miał jechać z tym w podróż, to to nie jest poręczne, że wiecie, wrzucę to na przykład do, do e, <laughs> bagażu, kiedy mam jeden tylko podręczny, a tu jest siedemnaście porcji, więc no jeżeli bym zamienił na przykład takie dwie porcje e, koktajlu na posiłki, czyli śniadanie i kolację. No to by było ciężkie. No i też tutaj sobie sprawdziłem to, e, porównałem to właśnie tutaj z, z tym naszym shake'iem Herbalife. E, no to też jest pokazane dwieście dwadzieścia siedem kalorii na porcję, tak? Na sto gram to jest czterysta kalorii, więc tutaj jest trochę mniej. Natomiast jedna porcja, nie, nie musimy, e, tego shake'a robić takiego gęstego jak tutaj, tak? Te dwie miarki to są naprawdę o wiele mniejsze, tam jest około, e, dwudziestu pięciu gramów, więc można powiedzieć, że to jest o połowę mniejsze od tego, jeśli chodzi, a, a jest gęstsze kalorycznie. Plus tutaj, jeżeli sobie porównamy to do, do witamin i minerałów, jest duża różnica. Tutaj Huel jeszcze fajną taką, e, zagrywkę zastosował, ponieważ, e, pokazał tutaj sto gram, jedna porcja to dziewięćdziesiąt gram, tak? Więc tutaj te zapotrzebowanie, no powiem Wam, że różni się, no tutaj jednak Herbalife ma o wiele lepsze procentowo tutaj, e, parametry. Oczywiście wstawię porównanie, będziecie mogli sobie to zobaczyć, e, na własne oczy, no ale no tutaj wracamy, wróćmy do tych praktycznych, e, rzeczy. No patrzcie, to jest, to jest pojemnik, w którym jest dwadzieścia sześć, e, nie, trzydzieści porcji. Tak, patrzcie, to jest trzydzieści porcji, a to jest siedemnaście porcji. Nie? Tu jest mniej kalorii jeszcze do tego, a tu jest więcej, trochę kalorii, ale popatrzcie, jaka to jest, no w ogóle jak to trzymam w ręku, to, to, to wiecie, no to jest o wiele lżejsze, bo to ma półtora kilograma, a to ma siedemset osiemdziesiąt, więc o połowę to jest prawie mniejsze niż, niż Huel. Łatwiej to wziąć w podróż, e, też szybko się robi, bo naprawdę mamy shakera, wstrząśniemy i jest gotowy posiłek. Często moi podopieczni mówią, że pierwszy, jak, jak, jak wypiją pierwszy shake, to wystarczy im na cztery, nawet czasami <laughs> pięć godzin, e, więc to jest naprawdę niesamowite, jak właśnie mikrozapotrzebowanie ma wpływ na uczucie głodu. Jeżeli spełnimy zapotrzebowanie na mikroskładniki, to tak naprawdę jemy mniej z pożywienia, bo jak wiemy, dzisiejsze jedzenie jest dosyć mocno przetworzone. Też brakuje tutaj w tym, e, w tym procesie przetwarzania tych mikroskładników. One ulegają niestety tutaj utracie. Tak samo warzywa i owoce, wiecie, co się dzieje. Gleby nie są już takie żyzne jak kiedyś. Niestety. Tak samo powietrze, no już nie jest takie czyste. E, więc, e, tutaj ta forma spożywania posiłków i suplementacja, czyli doładowywanie tych mikroskładników w postaci takich dwóch szejków na dzień, naprawdę robi różnicę. I jeżeli ktoś z Was chce spróbować, zobaczyć, jak to wygląda, to gorąco zapraszam Was na dziesięciodniowy Fit Start.
Gdzie wszystkiego tak naprawdę się dowiedzą, e, zobaczą, jak te szejki działają, e, a jeżeli coś będzie, nie będzie im pasować, możliwy jest zwrot pieniędzy, więc tak naprawdę nic nie stracicie, tylko zyskacie. A po więcej informacji zapraszam, zostawcie kontakt, chętnie przeprowadzę Wam konsultację, pomogę Wam e, zrobić pierwsze kroki, e, żeby poprawić swoje, swoją sylwetkę, swoje zdrowie. Życzę powodzenia, amor fati do przodu.